Ech, kolejny cały dzień przed kompem przesiedziany, co ja robię ze swoim życiem, pora w końcu przestać się opierdalać. Ja pierdolę, aż mnie w krzyżu zaczęło rypać. Chyba muszę tu troszeczkę posprzątać i w końcu ponownie otworzyć gabinet seksuologiczny. Au, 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 kurwa, mój łeb, wiem, zacznę od czteropaka, ale wpierw przydałoby się skoczyć do bankomatu i to natychmiast.
O, i się znalazło pieniążki na obiadek.
No dobra, ja rozumiem, że serwisant też człowiek przerwę mieć musi, ale mógł chociaż zamontowany zostawić. Jak ja mam teraz z tego coś wypłacić? W sumie to chciałem dwie, ale no dobra, tak jakby mi pasuje.
Kropsik, ręce do góry, jesteś aresztowany.
Eee, słucham? Łożesz kurwa.
Dobra, ci z Legoredo są już prawie u nas.
Panowie władzowie, ja wiem, że mogłem nie uciekać, ale serio już nogi nie czuję.
Morda ścierwo, ciesz się, że ci luźno ten opatrunek założyliśmy.
Ty Bogusz, ale jemu krew dalej leci w sumie.
Oj tam, wielka strata dla ojczyzny to to nie będzie.
Nie no, niemożliwe, że to Delira.
Kurwa wy imbecyle! Kogo wy żeście aresztowali?
No Klopsika przecież, o, złapaliśmy go na gorącym uczynku, jak obrabiał bankomat. Kolor czapki się zgadza, morda nawet też się zgadza, o i ubrania.
Kurwa cymbały! Zdjęcie operacyjne, które wysłałem, jest czarno-białe. Zamiast szukać jego szczególnie rozpoznawalnej mordy, to dobieracie mi tu modeli, co są ubrani jak klopsik w dzień wykonania zdjęcia.
Nie no, ale panie starszy antyperspirancie, jak podjechaliśmy, to naprawdę ten bandyta stał jak świniak z łapami w bankomacie.
Debile, mówiłem wam, że chciałem tylko wypłacić kasę. Jakbyś zobaczył, że jedyny bankomat w okolicy stoi rozjebany z wystającą kasą, to byś też podszedł i sobie wziął zamiast lecieć siedem kilometrów do następnego.
Kurwa, jaja sobie robicie, a my zamiast ścigać tego jebanego parcha, to po raz kolejny przyjeżdżamy do Brickfail, żebyście pokazali nam przebierańca?
Ach, dość. Zawieźcie tego gościa na szpital i szukajcie dalej. Ale przysięgam, jeszcze raz takie coś i wam wpierdolę nagany.
Tak jest.
No dobra, więc tak dokumenty mediów i sanitariów mamy załatwione. Jeszcze niech pan podpisze to oświadczenie i zaraz mój przyjaciel wydrukuje panu ostatnie kwity.
Super, bardzo się cieszę.
Dobra, drukarka ustawiona. Wystarczy kliknąć i pójdą. Zasuwam do auta po pieczęć, bo zapomniałem. A, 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 kurwa, zatrzymaj się, dziadu! Ratunku, ten psychopata mnie zabije! Kurwa, ktokolwiek, please!
O kurwa, ja myślałem, że te krzyki mogą być twoje, ale uznałem, że to znowu patologia z pobliskiego osiedla. No dobrze, w zasadzie nieważne kto przybije, ważne, żeby była pieczęć księgowego.
Wspaniale.
Gotowe, proszę nie zgubić tych dokumentów. Klucz do mieszkania jest na dnie teczki. Kurwa, jak mnie nos boli.
Mmm, ach, nie ma to jak pierwszy raz wejść do nowego mieszkania. Mmm, cicha i spokojna okolica.
Boni, weź zluzuj! Aaaa!
Kiedy ja się w końcu nauczę nie ufać reklamom? Cóż, może to jakiś pojedynczy incydent.
Ja pierdolę, ale wysoko.
Patera.
Dobra, cóż, meble już jutro będą. Najwyżej wykupię wszystkie mieszkania w swoim bloku, jak się kiedyś bardziej dorobię i ogrodzę blok drutem kolczastym. No, nawet całkiem ładny tu widoczek z rana. Oż kurwa! Ratunku! Halo! Policja!
No dobrze, teraz jeszcze raz, proszę na spokojnie, jak już pan odsapnął.
Noż w dupę jeża! Mówiłem ci, że spałem, kiedy to się wydarzyło. Wieczorem było, rano nie ma. To wy jesteście policją, żeby je teraz znaleźć. Nie wiem, po co jeszcze tu stoicie. Panie Pszenżyto, proszę. Chyba zaczynam odnosić wrażenie, że gówno was to w ogóle obchodzi, że zajebali mi mój kurwa bardzo drogi samochód. Zwracać się do funkcjonariuszy państwowych z szacunkiem, albo będę musiał posmyrać cię pałą. Dziwne masz marzenia, dziadu. Kurwa, co to ma być? Jeden w mundurze z pałą, a drugi śmierdzący menel z miotłą. Nie wiem, coście za jedni, ale wezwę prawdziwą policję i będziecie mieli przejebane. Kurwa, chamstwo jest wyższe niż norma przewiduje. Chyba ci trzeba jeszcze troszeczkę poprawić hierarchię społeczną w tej pustej, wyszczekanej główce, gówniarzu.
Dobra, daj mu spokój, nic nam po nim. Dziękujemy za pańską współpracę. Może odezwiemy się do pana, jeżeli się czegoś dowiemy. A teraz bardzo mi przykro, ale musimy udać się gdzieś indziej, kontynuować śledztwo.
Ciekawe, czy szyld dalej leży w piwnicy, kurwa szkoda, że mam niesprawną nogę, bo zacząłbym dzisiaj. To jest prawdziwa profesja i zarobek, a nie jakieś tam gówniane wypełnianie ankiet z internetu. Kurwa czego? Słucham pana.
Ale bydle! Tym ewidentnie można zabić! No proszę, jak na tacy, jeszcze z pełnym bakiem.
Halo? Dobra, jedziemy.
Klops?
Mam nadzieję, że ma kasę, bo nie zdzierżę, jak mi nie odda za schabowego.
Aj tam kurwa z tymi telefonami jebanymi!
Dobra, Bolek, wyluzuj. Dojedziemy po znakach, patrz lepiej na drogę, bo ci bez patrzenia zacznę z pasa zjeżdżać. A tu jeszcze o, czteropak.
A dobra już, muszę ten szrot uruchomić i nie ma innej opcji.
Chłopie, weź tu nie rób mi miksera.
Ej, kurwa, to była sarna czy rowerzysta?
A to w coś zajebaliśmy? Bo ja nawet nie patrzyłem na drogę.
Kurwa, znowu będę musiał się tłumaczyć kierownikowi.
A to nie powinniśmy się zatrzymać, czy coś?
Nie no, stary, czas pracy mi leci. Nie chcę postoju kilometr od bazy. Poza tym pijemy piwo.
Dobra, luz, kapitanie, tylko mógłbyś zostawić ten telefon i zacząć patrzeć na drogę. O kurwa! Kurwa, nie wierzę. Bolek, wracaj tu, kurwa, pas mi się zaciął! Imbecylu i tak ustalą, kto kierował.
No pięknie.
Patrz go, tak zajebał, że się drzwi nie chcą otworzyć.
Wezwiemy straż, to go wytną z tego. Trzeba pomóc kierowcy. Dzień dobry, komer... Żyleta?
Krawczuk, ja wiem, że to dziwnie wygląda, ale spokojnie. Zaraz ci wszystko jakoś wyjaśnię.
Już myślałem, że znowu uprowadziłeś ciężarówkę.
Jeździłem z Bolkiem z nudy, ale jak przypierdolił, to spanikował chłop i uciekł. No a mi się pas zaciął, chyba myślał, że to on spowodował, bo się z telefonem użerał i nawet nie widział, kiedy to auto wyskoczyło.
Dobra, nic się nie stało. Ogarniemy to tak, żeby było dobrze. Grunt, że dorwaliśmy tego śmiecia. Koleś jest prawie nieuchwytny, teraz go mamy spakowanego w elegancką puszkę.